Dobra, wal wyrzutnie.
Siemano, jesteśmy już tutaj. Wyrzutnia trole. Dawaj trole!
Ja jedno to.
Co? Nie, dobra, czekaj. 3, 4.
Dawaj.
Przytrzymałem.
Najpierw single będzie.
Wyrzutnia, czekaj. Wyrzutnia trole. Już każdy nawala. Minuta chyba do Sylwestra. Czy ileś.
Co jest?
Czekaj. Leci dopiero. Zaczyna się. <laughs> Pirotechnika jest odpalana pod nadzorem dorosłym. Co?
Szczęśliwego nowego.
Dziękuję bardzo i wzajemnie oczywiście.
Żebym się nie pomyliła.
Lecimy z następną wyrzutnią. Tutaj wszystko mamy. Ty! Baleta dawaj, baleta.
Dwa Saturny.
Baleta.
Co?
Baleta. Ej, coś ten.
Dawaj.
Tutaj nie przyszli oni, nie? Co mieli, dobra. Sorry, że tak chaotycznie wszystko. Ale dobra. Czekaj, ej!
Ej.
Spodni miałem. No to taka wyrzutnia na początek. Ale zawalista.
Ale to fajny patrz.
Fajnie, nie?
Dawaj. A co strzały?
Dawaj Zombie Invasion.
Strzały są.
Zombie Invasion dawaj.
Dobra, chodź.
Medium Zombie Invasion. Tu jest, ej! Strzelisz? Sam? Ja odłożę kubek.
Wypiłeś?
A piwo, nie bój się, chodź do mnie, nie bój się.
Ale zaraz się rozkręci wszystko. To na sam... Dobra.
Świustać tu po jednej.
Zombie... Mama! Ale wysoko poleciało. <laughs> Za wysoko moim zdaniem, nie? Dawaj.
Wyrzutnia.
Wyrzutnia. Dawaj tę wyrzutnię rampę. Tylko czekaj, single shot. Tak, ta odsuń się, odsuń. O, rampę. Rampę, rampę. I zaraz wyrzutnia po tym. Na razie sobie tak. Weź wyrzutnię, wyrzutnię. Ale mamy to czemu nie? Wyrzutnię. Rampę, mówię. No rampę.
Ara.
Rampy każdy nawala. Szczęśliwego nowego roku. Nie, tam. Kurna. Dobra, lecimy. Wyrzutnie rampę. Na sam koniec! Fajna w miarę. Ładna, ładna. Zaraz tutaj. O, ale duże efekty, 20 mm niby, ale ładne. Szczęśliwego nowego roku jeszcze raz. I bum, finał!
Ładny klaklik mają.
Zawaliste. Dawaj! Spokojnie!
Spokojnie, waszy bajer.
Co chcesz? Nie.
Czekaj, wiatry może.
Dawaj tu, dawaj tu!
Dawaj. Dobra, ja Saturny.
Nie, no bez sensu. Bez sensu.
Czekaj.
Dobra, odsuń się, odsuń się, bez...
Wiem, bo nas...
Rakieta Zombie Invasion, ta największa. Leci! Ładnie w miarę.
Nie rozkręciłam.
Dawaj, wyrzutnia. Ale nie wiem, oni popędzają nas.
Co?
Popędzają nas.
No?
To bez sensu.
Zaraz mamy tutaj.
Tyrant?
Dawaj, oni, im się spodoba, oni mają dużo strzał.
Tyrant? Tak, tak. Co ten twój tata tam robi?
Co?
Co ten twój tata za tobą jest?
Wali wiadro. Co tam? Czekaj teraz. Odpalaj.
Czekaj, to drugi czy pierwszy?
Weź ląd. To jest za wysoko ten.
Dobra, odsuń się.
Odpalaj już.
Dobra, poszła. Wyrzutnia tyrant. Ej, ale szybki zapał. O, to jest to. Na ziemi coś wybuchło. Nieważne, wywalone w to.
One nic lecą, czy one po prostu?
Duże są, to jest 20 mm niby.
Aha!
Tamty kąty wokół i finał. Weź ten. Acaba. Ja wezmę za ten czas rakietę. Medium. Wraz z rakietą małą. Od tego. Od Zombie Invasion. Weź, ej! Alan! Acaba, no. Acaba.
A caba?
No dobra, już za późno, jejku.
Coś trzy?
Dwa naraz. Dobra, wyrzutnia. Medium. Zombie Invasion.
Medium?
Tak, tak.
Dawaj od razu tą.
No? Dobra.
O te wczoraj Kacperek kupił w groszku rakiety.
Dobra. <laughs> Wyrzutnia, znaczy ten. Single shot za caba. Ale single shot za caba. O kurde. I tutaj jeszcze. Hukowe to jest akurat. Wyrzutnia?
Nie można taki duży jakiś postawić?
Wyrzutnie?
No?
No tam, ale Boże, spokojnie. Dobra, wszystkie naraz i tyle. Boże, jedyny. Aj, tak. Odpalanie takie. Co?
Ty mniejszy
No to daj dwa naraz.
Ej, mamo, ja chcę ten worek, daj mi.
Szybko. Masz? 3, 4. To jest Skybooster. Wyrzutnie? Maga dawaj. Dawaj maga.
Natalek, co? Taki X był.
Zaraz, Boże, na sam...
Nie wiadomo ile.
Dobra. No to spoko. Mam! Alan! Wyrzutnie!
O, Kacperek.
Tak. Tak. Boże, zamieszanie, nie wiadomo co robią. Se lepiej samemu pójść tyle. Dawaj! Czekaj! Dwa naraz. Dwa naraz? Czekaj! 3, 4. Powiedz kiedy. Dobra, dobra. Dwie naraz. Chyba pójdzie. Tamto ładna. 30 mm prawdziwe. Tamtej nie obłożyliśmy.
Nie.
Dobra, dobra, wywalone w to. Nie obłożyliśmy tamtej. Mam nadzieję, że nie zapali. 30 mm. No. Dobra.
Ładne.
Czekaj. Weź tą, o tą tam jest, czekaj.
Lis rakietę! Lis rakietę!
Weź o tą, no, o tą, z Biedry, no. Tylko weź tą bez gipsu może. Bez gipsu może. Dobra. Sky Planet sobie od razu odpalimy. Ale to idź, idź tam. Dobra, dawaj.
Co ty robisz z tym? A, kopnąłeś. Ty, bo tam rakieta. Dobra, spalaj.
Mam czemu nikt nie strzela w dark petard?
No bo się wystrzelało na początku, wzięli te największe i teraz... Dlatego chciałem właśnie.
Odsuń się, bo żarzy już. Odsuń się!
No dawaj, no jejku! O, tam jeszcze jakaś wyrzutnia leci. No dawaj szybko! Masz to? No jejku!
Ej, odsuń się od tego, może jakiś niewypał jest.
Jak lądu nie mają? Puść to. Puść. Ty drugi ląd podpalasz czy pierwszy? Tu się podpala.
Uważajcie. Nie zapali się.
Nie no to... No mówiłem, że jest. Ale zawalista. Ej, ładna! Crackling! Lecimy! Haha. Nie wiem, ile się nagra, ale na razie się nagrywa, więc...
Widać, ten pustak jednak dobry był.
Dobry z Biedronki pusta. Finał! Patrz, tam niebieski efekt był. Ale oni są, żebyśmy wszystko wystrzelali na początku. Ale tak nie chcę właśnie.
Rakieta, rakieta.
No to weź, tą dużą. Ja sobie tutaj obłożę. Ja chciałem to powoli, tak po kolei.
Ty, tą największą?
Co? No dawaj. Tutaj sobie od razu położyłem Skyboostera.
Rakietę tam jest w środku.
No wiem. To weź przekręć kijek. Szybko, szybko. No poczekaj. Masz? No to przepchaj ją, bo tam jest ziemia.
Czekaj, potrzeba mi zapalniczkę. Weź.
Ja pierdzie. Dobra, tak, no. Dawaj, wbijaj.
Nie wiem.
Usmolony cały. Dobra, oni sobie poszli, bo oni...
No to niech sobie idą.
My zostajemy całą noc strzelam, nie? Największa rakieta.
Ale jak ty tyranta, wiesz co on robi?
Ładna, nie? Ty w ogóle patrzyłeś?
No, patrzam ręce. Patrzam.
A tam. No to dawaj, rzucaj w międzyczasie szybko. Rzucaj, rzucaj! Nie zatykaj. To akurat...
O, finał. Ładna, nie?
Dobra, huki jakieś fajne.
Weź dwa wulkany naraz czy coś. Odpalaj.
Nie.
No to weź.
O patrz, ja lubię te rakiety.
Ej, dawaj dwa. O to? To?
Bo...
Ale to... To takie pojedyncze.
Wow!
Mały kamikadze. Czekaj, nie rzucaj na razie huków.
A to nie huk.
A co to jest?
Stroboskop.
To rzucaj. Dobra, stroboskop obok mnie XD. Dwie. Co to? Jej, myślałem, że już hukowa jakaś. Dobra. Dwie rakiety Zombie Invasion. Uuu. Tak! O! Piękna.
Dobry, masz
To było najlepsze, że to był w dymie.
Ultra Slippery. Ultra Slippery. Wyrzucia. No to dawaj. Dobra, zobaczymy, jak to dupnie. Oj, nie ma trochę fokusu. Czekajcie. Fajna, fajna, tylko nie ma fokusu, kurczę. Dobra. A, jeszcze. A finał, o. To akurat fajne.
Ej, tego się nie spodziewałem.
Ja też. Ja już myślałem, że to koniec. Weź karabinek jakiś.
Telewizor!
Dobra, dwie. Co? No ale to powieś na siatkę.
Nie no, mój tata mówi, co ty Alanek ma jak gówna kupisz?
Ale to... Ja coś już miałem plan na to wszystko elegancko.
Z tej strony, nie?
Czekaj. Ale na siatkę mówiłem, że się jedna drugą rozwala. Szybko, na 3-4 odpalamy. Na siatkę połóż, żeby to spadały petardy. Lądem do kogo?
Do nas.
3-4, no. Karabinek i dwie. Medium. Zombie.
O, w tym samym miejscu. Co to? A, karabinek. No i widzisz, tak to działa.
Rakiet.
Ale po butelce się rozwalę.
Nie, no bo na kubek, no i to.
No Explosive 5 tam jest.
Exploder. Już czy nie?
O, to Explosive, Explosive.
Explosive. Exploder. Exploder.
Explosive.
Dobra, dawaj szybko, to była fajna.
Śmiał się.
Emotion. No to dawaj w międzyczasie. Tylko nie największą, jaka?
Jakaś medium.
Medium, czekaj.
Bo mała, bo medium nie jest.
Powiem. 3, czekaj.
Czekaj, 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 ląd sobie wezmę. Dobra.
Czekaj.
No. Mogliśmy sobie lądy zetrzeć.
3, 4. Ja już. Tak mamy. Wyrzutnia. O! No ładnie się skomponowało.
Biedry. Dla mnie top 3 jak na razie.
Ładnie.
O. Kaliber ma.
30 zł, co?
Wszyscy, no. 1,15.
O, fu, ładna.
Ja lecę z Angelem.
Ale to szybko to. No to.
Ale młodzi to jeszcze, to nie, no to jeszcze nie wiem.
Prawda, że to karabinek?
Wiesz karabinek. Wiesz karabinek.
Zapomniałem.
Nagrywa się w ogóle? Jak się... Czekaj, to tutaj! Jak się wyłączy, to przepraszam, ale no.
Najpierw rakietę.
Dawaj na 3-4.
Naprawdę chcesz?
Ta.
Czekaj, znajdę los.
Szybko.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Spokojnie, szybko, ale szybko.
Spokojnie, ale szybko. Dobra porada.
Masz?
Mam.
3, 3, 4.
Czekaj, czekaj. No.
200 strzałów. I rakieta. Myślałem, że lepsze będzie, ale dobra. Niezłe. Jeszcze mamy! I właśnie chcieliśmy się dopiero rozkręcać. Idź tam single shota hukowego. Ja, ale szybko, szybko dawaj. Zombie Invasion. Duża tym razem. Oj, ten kijek już się przewraca.
Czekaj na 3.
Masz to?
No.
Hukowy?
Nie jestem pewny.
To jest select. No kurde, głupi jesteś.
A no tak.
3, 4. Podpaliłeś? Mój tak. O, nie. Aj. Tu Exploder 5 pod nogami.
A nie, odpalił się.
Exploder 5.
Co?
Weź Explodera 5. Ale nie rzucaj na razie.
No. Kacperek, prawda, że z petard zrobiłeś karabinek?
Tak. Oj, sorry za takie majtanie. Dobra, lecimy teraz New Generation oraz
Czekaj, tata, na koniec.
Skyrockets.
Koniec, ile będę czekał? 3 godziny?
No!
Ej, karabinek rzucam.
Jaki? Ale to na siatce, weź szybko. Masz? Ląd? Tylko weź nie od dupy strony. Dobra, czekaj, 3. No. Ej, bo mi na ryjem walnie. Karabinek jeszcze uważa. Co tam jest w karabinku?
Eksplozję piątkę i ten.
Exploder?
Tytan Blitz. Teraz najmocniejsze.
Teraz?
Tak.
Poszło najmocniejsze? A gdzie był Exploder 5? O, ej!
O kurde.
Funkę Blue. Mocne, nie?
Ale walnęło.
Jeszcze mamy 3 wyrzutnie, największe takie. O ja pierdzie.
Ej.
Niech im będzie. To to i to. Cicho bądź.
To w ziemię?
No, spróbuj. Wyrzutnia UFO. Nie widać, ale dobra. O, tutaj mamy zdrapany już ląd. Ja już mogę.
Czekaj, no.
3, 4. Szybko. No szybko!
Ląd. Dobra.
No. Już?
Tak.
Zapaliłeś?
Nie.
No to od tej strony masz ląd?
Tu nie ma lądu.
Ej!
O kurde.
W dobrą stronę chociaż.
No dobra strona, nie bałeś się.
Ale fajny, a tamta?
O, ta będzie fajna! <laughs> 30 mm. Piękne coś. Tam jeszcze się... Dobra, wywalone tam.
Ty, ale mnie żartowałeś trochę. Powiedziałeś mi nie ta strona.
Z czym? Dobra. Taki mały bejt. Ale nie widziałem szczerze. 21 minut.
Właśnie się dziwiłem, bo tam był ląd.
Piękne. Ej, bez finału myślałem, że...
Ale ładno, ładno. Ja też.
Czekaj, jeszcze co mamy? A mamy tą największą jeszcze.
Tak.
Kacperek, które to co wygrałeś?
Nie.
A jeszcze nie strzelaliśmy.
Nie strzelaj się.
Gdzie wy to mata? O mój Boże, ej, to nie bierz na tych małych pipidówków, tylko tamte bierz.
No to rakietę!
Te normalne, bo to nie będziemy stać.
Ale ja z Alankiem będę.
Porównanie.
Tak.
Może porównanie.
Czego?
Tego jest największe.
To jest duże?
Tak, to jest dużo.
To w tą wyrzutnię, no.
Gdzie wyrzutni?
Zombie Invasion wraz z...
V.
Czekaj, jak to się ma?
Zeus.
Zeus, tylko tam.
Oj, stąd. Dobra.
Czekaj. 3, 4, ja już mogę.
Czekaj.
Dwie rakiety takie, no w miarę duże. Jedna tutaj. Nie wiem, którą mam. O kurde, widziałeś? Ładna. Wyrzutnia.
Wyrzutnie teraz. Zostawcie sobie te pierdółki na...
Pierdółki. Dwie wyrzutnie nam zostały. Chyba że dwa na raz.
Teraz.
Robimy? Dwa na raz?
Co?
Dwa na raz.
Nie, bo zostały nam dwie.
No tak, dwie na raz.
Ostatnią.
Dwie na raz?
No dobra.
Nie, nie, dobra, nie. No, odpalisz? Dobra, tą co wygrałem w konkursie. 33 strzałów. Czekaj, muszę zdrapać ląd.
Dobra. Kiedy?
Czekaj. 3, 4. Tam ci se poszli. Dobra, niech sobie idą. Ale pięknie.
Na początku puścić tego?
To ta co... Mama, to ta co wygrałem.
Ty, co to tu blaszko tak wali?
Czekaj, od razu.
Nie można było tak od początku.
Ale jak dziadzia tam se... A, dobra.
Pierdoły na początku.
No bo się rozkręcamy.
Ty, jak to szybko było? Ja nie widziałem. A nie, czy nie puściłem lądu rezerwowego przypadkiem.
Dobra, dawaj dwie. Tak? Dobra, nieważne.
Ale dobra, ładniej było. Szybciej.
To ja wyrzucę.
Dziadek se poszedł w ogóle. Nie patrzą, a niech nie patrzą. A daj 3 na raz.
No chyba ci głowa boli.
No dawaj.
Dobra, dawaj.
Albo nie, nie zrobimy.
Jak podpalimy?
3, 4. I zaraz tą największą wyrzutnię.
O, ładnie.
No. Dawaj tą największą.
Dobra, Exploder piątka, mogę? Exploder piątka.
Największą dawaj. Nie, bo oni się psapią. Dawaj największą.
Dobra.
Ale ja to se całkiem inaczej układałem.
O, na środku gdzieś.
Ale ja to se całkiem inaczej układałem, szczerze.
Tak?
Że mi to trochę inaczej będziemy strzelać.
Ja też.
Że tu...
Gdzie? O, tutaj?
Weź przesuń te kamienie bardziej.
Właśnie.
Dajcie mi ten plakat, ludzie!
Ale... Nie, dawaj.
Jakie przesunięcie?
Bo tutaj to nie wiem. Dobra, dawaj!
No dobra.
To tutaj chyba, że.
Dobra, chodź tu.
Ale szybko, szybko, szybko.
O, ale se palce zarłem.
Teraz będzie.
Dobra, jakąś wyrzutnią w sumie obłożymy.
Dobra, odpalaj.
O, ho, ho, ale 22. Jak ty to kątówki? W naszą stronę? Dobra, na nas.
No na nas, co ty? Sobie.
Czy to jest ląd? Pierwszy, okej. Mama! Ale 22. To będzie fajne moim zdaniem. Gdzie mama? Mama, chodź!
Ostatni mój.
Ja się odsunę lepiej. Co teraz? 30, 25 mm, widać różnicę. Ej! O, finał. Ej! Coś tu nie poszło nie tak. Jak to prawie w dom widziałeś?
Tak, wiem, dobra.
Coś tu poszło nie tak.
Za bardzo chyba.
Dobra, żegnamy się.
Co?
Żegnamy się.
Nie no, jeszcze.
Chodź, daj mi spokój. Dobra. Ja bym się chciał z wami pożegnać. Zostawcie łapeczkę w górę, subika. No i szczęśliwego nowego roku, siema.